Odchodzisz. Wreszcie stawiasz granice, postanawiasz, że zrywasz. I zamiast ciszy i spokoju zaczyna się całkowicie nowa gra, tylko troszeczkę inna. Plotki, półprawdy, zmienione historie, zupełnie dowiadujesz się nowych rzeczy. I nagle to nie ty odszedłeś, odeszłaś, tylko ty zniszczyłaś albo zniszczyłeś wszystko, całą relację. Nie on albo ona ranił, raniła, tylko cierpiała lub cierpiał przez ciebie. Nie było przemocy, tam była twoja histeria. I to jest klasyczny mechanizm obronny, bo osoba narcystyczna nie znosi, kiedy ktoś zobaczy prawdziwe oblicze tej osoby, zatem wyprzedza fakty, tworzy własną wersję wydarzeń. Wersję, w której to on albo ona jest ofiarą, a ty winien, winna, szalony, niewdzięczny, niewdzięczna. To próba zahamowania wizerunku, ale też zemsta, bo osoba narcystyczna nie znosi przegrywać. A odejście to jest porażka. Zatem zrobi wszystko, żebyś wyglądał, wyglądała źle, żeby inni ci nie wierzyli, żebyś sam, sama zaczął wątpić w siebie. Nie o ciebie tutaj chodzi. To jest teatr, który ma ochronić ego tej osoby. Więc nie tłumacz się, nie prostuj każdej plotki. Ci, co chcą zobaczyć prawdę, oni ją zobaczą, a ty nie musisz nikomu niczego udowadniać.